Gdzie jesteś, Majko? Majko! Majko! Kuba, proszę na dół! Dziewczyny! Chodźcie do mnie. Cześć, Karolino. Jak się dzisiaj czujesz? Co?
Dobrze.
Dobrze. Biegasz sobie z Mają? To biegnij. Bye, bye.
Bye bye.
Maja. Cześć. Jak tam? Majko! Carlo! Zawołaj ci Kubę.
Okej.
Okej?
Kuba!
Kuba, proszę do mnie. Zobacz. Zatem, co powiecie mi tu ładnego?
Biegnie sobie biegniemy.
Co powiecie? W jaki wierszyk mi powiecie?
No nie wiem.
No a jaki wierszyk, Karolina, znasz?
Mommy is your.
No.
Mommy, it's your birthday and it's time for me to say I love for all the things.
Chodź, Jacobie, chodź.
Thank you, Mommy. I love you.
Brawo! A Kuba co nam dzisiaj dobrego powie? Co? Co nam powiesz?
Lubię oglądać Ironmana 3.
Lubisz Ironmana? Tak?
3 Najbardziej.
3, tak? Tak? To może pójdziemy do kina za tydzień, co?
Tak.
Super.
Ale tata, mogę coś ci powiedzieć?
Mhm. No.
Na Iron Manu 3, wiesz, co się stało?
Co?
Stało się, że on już nie miał tej lampy na brzuchu, już nie był superbohaterem.
No. I co wtedy?
Już to jest ten największy numer.
Czyli co, myślisz, że już nie będzie Ironmana?
Nie będę.
No nie wiem, mi się wydaje, że będzie.
Naprawdę nie będę.
Majko?
Naprawdę nie będę, bo on już nie był...
Co to jest tutaj u taty?
Tata, bo on już nie jest super...
Ty jesteś... O, nie rób mi tak.
Tata, bo on już...
Nie widzisz oczu.
Tata, bo on już nie ma tą lampę, nie ma tej lampy, to jest ten największy numer.
Aha. Aha, rozumiem. Dobrze. To zmykajcie.
To już nie ma...
Zmykajcie. Dobra, tata skończy swoją pracę i pójdziemy na spacer. Pa, pa.